Cześć widzowie, to ja Wiktor i druga próba z nagrania odcinka z Aleksem.
Dzień dobry.
Super. I powiem wam, że dzisiaj już wbiłem 4 21 rangi na Bullu, na Edbicie, na Rosie i na Shelly. Teraz zamierzam wbić na Penny.
A na kolcie przecież wbijałeś.
No tak, ale na Penny jest teraz szybciej. Nie duo gram. Nie, ja nie chciałem duo, chciałem solo.
A ja mnie?
Co?
Czemu ze mną nie?
No bo wbijam rangę sobie. Ale w sumie dobra, dostałem jakiegoś prosa.
Ja też. A kogo dostałeś?
Barleya.
Ja Leona.
Ale Leon... Ale co robi ten Leon?
No pomagam.
Dobrego.
Gdzieś skrzyniały.
Ale on trafia za każdym razem prawie.
No to pewnie auto aimuje.
Nie, nie auto-aimuje. On nie auto-aimuje. On za nic by nie auto-aimował. To już są wysokie puchy. To są wysokie puchy. To są wysokie puchy. Bum. Ha, ha, umarłem. M, I, M, Z, I, M, Z, I, M, Z i już showdown. I już showdown. I przegrana i plus 7. Nie, ja wolę na solo.
Plus 7.
Też drugie miejsce.
0?
Jak 0. A, bo ty na solo.
Nie, duo.
Nie, ale co 0?
Trzecie miejsce to nie był showdown.
Ej.
No i widzowie, jedna rzecz.
Jaka?
Za drugie miejsce dostaję, bo gram na 20 randze. 7 plus 7, a za trzecie miejsce na duo 0.
No, tak to się robi. Tak to się dzieje.
Klub.
A ja mam równo 13 800 przez tego Barleya. I przez ciebie.
A ja minus 6. Ja też mam.
No, było minus 6, ale dostałem... No, minus 6 było, a potem dodać 7. I tak zrobiło się. Tak się zrobiło po prostu. A Times nie chce się ode mnie Dobra, chce się ode mnie odczepić. Ale nie trafiłem w nią.
Dobra. I tu jest ta Ems, z którą walczyłem. Chyba pamiętacie. Sprzed chwili.
O Jezu, cały czas tracę te pucharki.
A ja cały czas dostaję.
Nie no.
No w sumie nie cały czas dostaję.
Ja już wolę Brawl Balla.
Bo co, 3 versus 3 to jest najlepsze 3 versus 3. Ale ominąłem jego. No chodź, Jackie, do mojej strzelby taktycznej.
O ty, zgapił od Fortnite'a.
A ty od kogo zgapiłeś?
Od Fortnite'a.
No właśnie, ty też zgapiłeś od Fortnite'a. Tylko co powiedz? Zgapiłeś od Fortnite'a. Bo ja nie rozumiem ciebie tak bardzo.
A ja co? Ja gram już raz, to tracę tylko dużo pucharków.
No a ja grając Penny dostaję pucharki. No pewnie, tam jest ktoś pewnie. Tu jest ktoś? Nie, dobra. Na samych rogach. Ale tam jest Nani. Nuni. Omajran Musindy. Aha, dobra, trafiłem. Pum. Pum. Tu. Tu. No nie, nie umiem trafić. Tu. Nie. Tu. Tu, dobra. I tu? No nie. On stoi na... Ona. Przepraszam, ona stoi tu na samym rogu. No jak? No a jak? Zgadłem. O my run Mosinde you. No nie. I super. I wygra Jackie. I wygrała Jackie. Ale przynajmniej plus 6. Już lepiej niż nic. Jakby co nagrywam to w ten sam dzień, co nagrywałem te 4 najlepsze gry typu Idle. Choć wy to widzicie dzień później.
Jak oni tego nie widzieli, przecież ty tego odcinka nie wysłałeś.
No wiem. No ale jakby co. No zobaczę jeszcze dziś. W sumie dobra, wczoraj zobaczyliście te 4 najlepsze gry typu Idle.
Ktoś się tutaj spierdział.
Dobra, <laughs> mam soja z Mortem. Mortisem.
Mordką.
Mordką. Biłem! Mam ulta.
Nie! Ale gadżet mnie uratował, dobra.
Dobra, mam soja prawdziwego soja, w sumie z Mortisem. Mam. Użyję swojego ulta.
Tutaj to tak o.
Uważaj. Bum.
Ty tak siedzisz.
Umarłem. Czwarte miejsce. Tak? Okej. Ej, widzowie, gdzieś tu jest ptaszek. Widzowie, gdzieś tu jest ptaszek. Gdzie on jest? Nie wiem, czy znowu uciekł. Znowu uciekł chyba. Naprawdę znowu uciekł. Ej, no serio, znowu uciekł.
Nie poczekaj, może to ten pokój.
A może... Ale już nie ćwierka. A może to toaleta? Nie ma. Nie widzę. Kurczę.
No sobie gdzie on jest?
No nie wiem. Zrobię chwilkę przerwy, żeby... Dobra, wróciłem już jednak.
No nic nie znaleźliśmy.
Nic nie znaleźliśmy.
A ja właśnie idę do toalety.
Tropy niezaliczone. No to idź. Tropy niezaliczone. Brawl Pass. Koniec Brawl Passa za 6 dni i 17 godzin. A i jeszcze muszę peny wygrać 10 razy. Dobra, robię. Robię. Robię to. Nie żartuję, robię to. Aha, miałem włączyć do baterii. Ładować. O, dobra, pierwszy kill. Nie przyda się. O ja. O nie, ja robię challenge, że gram takim... O ja. Mam dobry challenge. Alex, wiesz jaki mam challenge? O taki. Graj tak. Albo nie, tak. Graj tak. O ja cię. Jaki to jest challenge. Bo wy nie widzicie jak gram, ale po prostu odwróciłem telefon i teraz na górze mam strzelanie, a na dole mam chodzenie. I to jest złe. Nie, dobra, nie robię tego, bo inaczej nie zrobię czwartego miejsca. Ja i tak nie dałem rady.
I tak, jest piąte, ale dobrze. Plus 2 jest. Przynajmniej. Zrobię krótką przerwę. Dobra, wróciłem. Już. I nadal robimy misję. Gdzie jest tak?
Myślałem, że był skład?
Co?
Nic.
Nie, no co za Leon? 6 HP. Nie, 6 HP. Super. Wiem, że to ty, gościu.
Dwa parki.
Znaczy to twój klon. Ciach, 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 bum. Bum. Tak to się robi.
No to jeszcze Jackie. No.
Wybuchaj, mój kolego. A zrobię przerwę. Przegrana. Alex mówi, że ma 15 rangę na pen.
No bo to prawda.
Dobra, zrobię następną przerwę. Tym razem -1. Dobra, jakoś bez was jest jakoś ciężko. Bo to na pewno nie przez to,
Że jestem głupi i umarłem.
że jest wysoka ranga. Ale to nie chodzi. To nie przez to. Uciekam od tego Dynamike'a, bo ma mnie na 2 hity. To jest najlepsze miejsce Wiktora.
Krzaczki.
Krzaczki. Są tam tylko prosi.
No bo tylko auto aimują.
No, nuby auto aimują.
Ale ciężko jest nie auto aimować.
No wiem. Ale się da. A jestem takim półnubem, bo czasami zapominam o tym.
Ja też zapominam czasami.
I pewnie się pytacie, kto to wymyślił? I macie odpowiedź przed nosem. Ja. Tak, ja.
-1 zgaduję. -2!
A co, ty grasz Rosą czy Penny?
Jak rosł.
Rosą?
Brokiem. Bo chciałem bić 15 rangę na nim.
Dobra, zrobię przerwę i pewnie przegram. 8. miejsce, nie da się tak wbijać.
10. miejsce.
Minus 5 za 8. miejsce, nie.
Minus 3.
Nie, tak się nie da grać. Tak się nie da grać. Co nowego w klubie?
Może ci pomogę. Może ci pomogę.
Ej, jakiś gość do mnie dołączył do klanu. Zobacz. Zobacz sobie.
Dobra. Ej, no?
Ten mój kolega, pamiętasz tego 8-bita?
No?
To on. Ej, zobaczę, czy A dobra, już skończył grę.
Profil.
Myślałem, że...
Słabo pucharków ma.
No i co z tego? Promotuję go.
Ej, wiesz, że on nie ma epika.
Na seniora. Co?
Ma kilka epików. Nie ma Mortisa.
I co z tego? Ma mało puchów, ale ma Tarę i Gina.
Ej, dołączysz mnie?
I ma Bi, i ma Bibi, i ma Franka.
Ej, dołączysz mnie?
Tak. Ojeju, 12 przyjacieli jest u mnie.
U mnie trzech.
O ja. Invite. Dobra. Dobra, jeżeli znowu przegramy, to znaczy, że jeżeli będą minusowe pucharki, to nie gram z Aleksem.
Widzowie, łapkujcie, żeby tak nie było. Patrz, stój!
Ale to nie chodzi o łapki, tylko o przegraną.
Nie, nie bij, nie bij, nie bij.
Nie, co on zrobił? Nie ma Power Cube'a. Nie ma!
Nie ma skrzynki!
Nie ma skrzynki.
Stój!
Ej, gdzie jest ta skrzynka? Ej, nie ma tu skrzynek. <laughs> Nie no. Dobry żart. Dobry żart. Ej, takie... O, jest tu Power Cubes, a my go chowamy. Inni osoby.
Sandy ma już 10? Skąd?
Co? Ile? Ile on? Nie, uciekaj. O, dobra, są plusowe pucharki, czyli że będziesz musiał jeszcze grać. Jeszcze będziesz mógł grać za te plus 7. Dobra, play. Chciałem play again.
A, sorry.
Ojej. O Boże. O Boże, spadłem.
Stój! To się nie tak robi, to się robi tak.
<laughs> Nie, nie.
Ej, zostawmy tak, zobaczymy, czy się...
Ej, zobaczmy, czy się skapił, jak ja ten strzelę. Ej, jeszcze nie niszcz jej. Ej, pójdźmy po kogoś. Chodź, Frank, chodź, Frank. A, idzie Penny.
Ej, idzie Penny, idzie Penny!
Nie.
Widziałem tu skrzynkę.
Czekaj, tu jest skrzynka.
Bo tutaj zakryłem skrzynkę jedną.
Nie. No, ale niszcz ją. A nie, jak się skapił, jak ją atakuje.
Nie, nie, ktoś go goni. Schowam się w krzak. Ach? No tu się wzięła skrzynka.
O ja. Ej, nikt tu nie przychodzi. Proszę tu przyjść.
To jest Barley.
Barley, chodź tu.
No nie, Barley użył swojego gadżetu.
Chodź tu, Barley.
Pany, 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 chodź.
Albo Penny daj. Pany, zabiłem pany. Paniusia. Zabiłem paniusia. I jeszcze tu jest Shelly, Shelly, Shelly.
Chodźcie ktoś.
I, ej, idź do nich, a ja po...
Ej, na serio, gdzie ta skrzynka?
No tu.
Aha.
Do widzenia.
Co tu się dzieje?
O ja.
Rank 10, rank 10, rank.
Pen 11, nie 10.
Teraz 0.
Nie, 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 nie. Uciekam. Uciekam. Dobra. Kampię. To lubią prosy. Kampo... Kam... Jestem kamper. O ja, ale ból smutny. Wjechał w nas. Ból smutny. Dobra.
Watch me, watch me, watch me, watch me.
Co? Co, co, co? Co, co, co? Co, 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 co? Boom! Dawaj. Wjeżdżaj.
Tak mnie
Dobra, a ja umarłem.
A ja nie.
Dawaj, dawaj, dawaj w niego. Dobra, i tak przegrałem. Ale jeszcze gramy, bo jest plus 7. Plus 1 jeszcze. O, znowu.
Wiedziałam. Ja po prostu...
Play again.
Czemu ja klikam?
Co?
Nic, dobra, już nic. Watch me, watch me, watch me, watch me.
Co ty śpiewasz? Nie mów, że robisz to samo. A dobra, nie, nie, bo Santa Mike tam jest. No tak. Przecież Santa Mike, masz.
No tak. No tak, to jest oczywiste. Wywaliło mnie z Brawl Starsa.
Ta?
No.
I teraz bot gra.
No.
Umarł. Umarł.
Bot?
No umarł bot.
Ja nie mogę.
Ale na szczęście ja jeszcze żyję.
Łączenie z serwerem.
Łączenie z serwerem.
No i teraz weszłem do gry dopiero.
No i właśnie się zrespiłeś w tym czasie.
Dobrze, ja gram.
No, dobrze, że ty grasz. Ej, tu nikogo nie ma, tu ktoś był. Halo.
Gdzie jakieś power cube?
Nie ma.
Czemu?
Bo każdy już zebrał je.
Może jakiś w środku?
Nie ma.
To jest Dynamike.
Ty, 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 mój kolego. Ojej.
Jak mnie nie trafił, widziałeś?
Widziałem. Dobra, trafia już. Już trafia. Hej, chodźcie mi tu. Chodźcie, chodźcie.
Ej, czemu to jest X na środku?
No bo tak, bo to jest jako Power Cube, Power Cube. Kup coś.
Już nie ma tego X. X. Chciałem powiedzieć expa.
Expa. Expa. Nie ma tu expa. No na serio, nie ma tu expa żadnego. Tu nie ma żadnego expa. No serio, no nie żartuję, nie ma tu żadnego. Czy ty grałeś jako bot, czy może nie? I zniszczyłem sobie
Jako bot. Grę.
grę. Dobrze powiedziałeś za mnie. A, dzień dobry. O nie! No, nie zbieraj.
Sorry.
Używaj ulta, dawaj, wjeżdżaj w nich. <laughs> Przynajmniej w tego Mortiska. 3, 2, 1, jestem!
Witaj,
<laughs> Dzień dobry. Wita Penny. Wita Penny. O nie, on się bawi ze mną. Nie, jednak się nie bawi, jednak się nie bawi, ale jest plus 7. I jest 540, dobra. Play again. No, wreszcie, wreszcie zrobiłem.
Ale już miałem kliknąć wyjście. Tylko ty mnie zainteresowałeś tym 500. Co ty robisz?
A, dobra, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Będę tu czekać, aż ktoś przyjdzie.
Tu nic nie ma, jakby co, widzowie. Ej, schowałem skrzynkę.
Tak?
<laughs> Idę na środku, no patrzę na środku.
Gdzie? Tu! <laughs> O nie!
Dobra, zniszczyłem ją. Ja zginęłem.
Jezu, ty jesteś trolem. A tu ból sobie siedzi. Jak jakiś ten bot. Bot, bot.
Nie, nie teamuj się.
Co?
Nie teamuj się.
Nie będę się teamować z kimś, z jakimś dżinem, który nie chce teamu. Ej, nie przyciągnie ciebie jednak. Nie chcę przyciągać kogoś takiego.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ej, ty kiedy się zrespiłeś, a on cię przyciągnął.
Dzień dobry.
Ej, ten dżin w ogóle się nie leczy.
Czemu?
Nie wiem.
Nie, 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 umieram!
<laughs> Widziałeś, Kiemek się strollował.
A ja umarłem. A jak się strolował?
Że sam się zablokował, on nie umie nie zablokować.
A. Super, ale nie umarł.
O kurczę.
O kurcze. A dobra, nie ma tu kiełka.
Ile masz gadżetów?
Jeszcze 3. <laughs> Mam gadżety.
Ja jeden.
Dzień dobry. Ale go zniszczyłem moim gadżecikiem. Aha, super. A gdzie jest oslonka? A, kruk! Dawaj! <laughs> No nie.
No nie, miał gadżet, czy tam Star Power.
Miał Star Power.
Ej, dobrze nam idzie.
Jeszcze jeden winek i będę miał 21.
Ej, ale czemu teraz drugie miejsca zajmujemy?
Nie wiem. Bo tak mówiłem. Czyli znaczy, że widzowie zaraz będą cały czas łapkować to.
I subskrybować.
No.
Subskrybować. <laughs> Co ja mówię?
Subskrybować.
Subskrybować. A jak...
Subskrybować. Subscribe to me. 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 Only me. Only me.
Ała!
<laughs> To za to, że nie mówiłeś only me ze mną.
Ej, dwa M's w drużynie.
Ta?
No? Tak jak
Randomy. Randomy.
z randomu.
No randomy.
Nie wiem.
No randomy.
Nie wiem, powiedziałem.
No mi chodzi, że dwie inne osoby. Co ja zrobiłem? Czemu zrobiłem atak? Lubię się pobawić i poszukać w krzaczkach. Tak, wszędzie są krzaczki i laczki.
Nani ma 9. Sandy też. Sandy 4.
4. A macie. No super.
No nie chciałem Sandy pokonać.
Do widzenia.
10.
<laughs> Nani, nani, nani.
Noni?
Nani, nani.
To jest Noni.
Tańczę na krzyżyku, bo lubię robić to dla smyków.
A wiesz, że ja dopiero teraz zobaczyłem ten krzyżyk?
Ja już dawno zobaczyłem.
A ja dzisiaj dopiero. Noni? Pa. Adrian!
Dobra, robię przerwę.
<laughs>
Dobra, wróciłem i znowu drugie miejsce. Znowu! Jest 21 ranga. Ty też masz?
Nie, jeszcze 20. Wyjście już.
Wyjście już, no.
Bo dużo gram.
Wbiłem te 21 pucharków.
No ja też.
To teraz czas na Colta. Skinem Banitą, czyli Old. U mnie jest Outlaw.
A ty masz tylko jeden star power do niego?
Outlaw. Nie, mam drugi też. Zobacz.
No.
No to biorę ten, bo ten jest lepszy, bo szybciej mi się te strzały ładują. Bo tak naprawdę wolniej się ładują niż teraz. Dobra, dobra, gdzie są ludzie?
Tu jest bo.
Tam jest jaki Colt? Leon. Ja jestem Colt. A tu jest Tick. Ze Star Powerem. A co wy robicie? Ej, to był mój kolega Leon.
Zabili go.
No, to był mój kolega z klasy. Halo. Zabili kolegę.
Głupi tik!
Mam 29 HP. Zrobię przerwę.